Ostroga piętowa. Tak, możesz pozbyć się bólu. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeśli obejrzysz ten film do końca, zobaczysz, jak łatwo można na stałe pozbyć się bólu. Większość ostrogi piętowej tworzy się tu, w tym wewnętrznym obszarze i to ma swoją uzasadnioną przyczynę, ponieważ od dużego palca u stopy biegnie bardzo mocny łańcuch mięśniowo-ścięgnisty, który najczęściej bywa skrócony i nadmiernie napięty. A wtedy ścięgno pociąga za kość piętową, a kość zaczyna reagować. W ten sposób powstaje ostroga piętowa. Potem zaczyna rosnąć na zewnątrz. Pechowo może przeszkadzać w chodzeniu i boleć. Ale co mało kto wie, nie sama ostroga piętowa boli, lecz okostna ostrogi, gdy napięcie jest zbyt wysokie. To znaczy, jeśli teraz dzięki odpowiednim ćwiczeniom zmniejszymy to napięcie, ostroga piętowa pozostanie, ale ból ma szansę zniknąć. I właśnie po to, aby wprowadzić tu relaksację, zrobimy teraz dwa ćwiczenia, a na koniec pokażę Ci jeszcze jeden wariant bonusowy do drugiego ćwiczenia, który może jeszcze bardziej wzmocnić ten efekt. Do pierwszego ćwiczenia usiądź wygodnie na krześle. Jeśli masz ostrogę piętową po prawej stronie, wykonaj je prawą nogą. W przeciwnym razie użyj lewej nogi. Usiądź odrobinę bardziej do przodu na krawędzi krzesła i postaw stopę. I spróbuj, powoli pochylając się do przodu, mocno oraz pewnie trzymaj się krzesła. Także wywierasz nacisk, by noga była wciśnięta w dół i jednocześnie palec u nogi przeprostowany. A teraz trochę od Ciebie zależy, przetestuj, możesz też pójść trochę dalej do tyłu. I jest taka pozycja, gdzie jeśli masz szczęście, nawet poczujesz, jak ciągnie do ostrogi piętowej. I to byłoby najlepsze, ponieważ masz bezpośredni kontakt z tym miejscem, ale nie jest to konieczne, bo i tak działa. Kiedy masz tę pozycję, możesz też lekko naciskać rękami na kolano, palec u stopy jest wyprostowany, a jednocześnie ten środkowy obszar stopy, o którym Ci mówiłem, że tam jest za dużo napięcia, teraz to rozciągamy. Czekamy chwilę, żeby powięzi i mięśnie ładnie się poddały. Oddychasz spokojnie i jeśli pojawia się ból rozciągania, nie powinien być zbyt intensywny. Powinien być taki, że ledwie jesteś w stanie dobrze go znieść. I podczas ćwiczenia spróbuj to trochę zoptymalizować. Opuść kolano trochę niżej i poczuj, co tam się dzieje. Zaczynamy teraz intensywny trening. Jeśli to dla Ciebie za wcześnie, po prostu kontynuuj rozciąganie. To jest już bardzo, bardzo dobre ćwiczenie. Trening siłowy to jeszcze trochę więcej. Postaraj się mocno wcisnąć swój duży palec u stopy w podłogę, nie przesuwając przy tym w żaden sposób całej stopy. Po prostu wciśnij, rozluźnij i wtedy może zauważysz, że możesz trochę bardziej wejść w rozciąganie. A potem jeszcze raz naciśnij palcem u nogi.
I znów rozluźnij. I jeszcze trochę dalej do środka. Może naciśnij trochę mocniej rękami na kolano. Może zmień trochę kąt. Opuść kolano trochę niżej. Może to sprawić, że poczujesz większe rozciąganie. Za każdym razem, gdy powtarzasz to ćwiczenie, które warto robić codziennie, nabierasz lepszego wyczucia i możesz jeszcze lepiej je dopasować. A potem powoli wychodzisz do pozycji początkowej. I teraz podchodzimy razem do ściany. Tak, a teraz włączamy łydkę do rozciągania znacznie bardziej, aby wszystko, co tutaj wchodzi jako siła od łydki, było efektywne. Więc to trzeba uwzględnić. Podejdź bliżej do ściany i ustaw swoją chorą stopę tak daleko, żebyś poczuł już wyraźne wstępne rozciąganie w tej łydce. Ważne, tylna stopa musi być prosto do ściany, nie może być skierowana na zewnątrz. I kolano powinno być całkowicie wyprostowane, a następnie bardzo powoli i ostrożnie zginasz lewe kolano coraz bardziej do przodu. Swoją drogą może się zdarzyć, że stoisz znacznie bliżej ściany, ponieważ twoje łydki są tak skrócone, że masz znacznie mniejszy dystans. Zrób to dokładnie tak, żeby pasowało. I wtedy poczujesz rozciąganie w górnej części łydki. W górze łydki poczujesz rozciąganie i powoli pogłębiaj ruch. Naciśnij wtedy palcami i przodem stopy na podłogę. Jeśli możesz już to uruchomić, jeśli nie, to na razie zostaw to i zrób w następnych dniach. Dodaj to, gdy będziesz powtarzać ćwiczenie. Rozluźnij się ponownie. Postaraj się wejść troszkę głębiej w to rozciąganie. A następnie po upływie około 1 minuty delikatnie ugnij swoje prawe kolano i wtedy zauważysz, że rozciąganie przenosi się bardziej na okolice kostki, zwłaszcza na ścięgno Achillesa oraz w inne pobliskie rejony. I teraz naprawdę ładnie się tam rozciągamy. A teraz zginaj prawą nogę trochę bardziej w kolanie. I wtedy poczujesz rozciąganie w stawie skokowym. A teraz starannie naciskamy palcami u nóg oraz przednią częścią stopy na twardą powierzchnię podłogi. Dobrze naciskamy. Rozluźniamy nasze mięśnie i przechodzimy jeszcze trochę dalej w nasze rozciąganie. A następnie przenosisz ciężar na lewą stronę. I z powrotem stawiasz stopę.
I poruszasz się trochę swobodnie. Więc obiecałem jeszcze bonus, jeszcze bardziej skuteczny. Możesz to zrobić z naszym ratownikiem kolan, albo, jeśli go nie masz, z książką. A wyjątkowość tego ćwiczenia polega na tym, że stopa jest już wstępnie rozciągnięta. Z tą wstępnie rozciągniętą stopą pochylasz się do przodu, aż poczujesz, że górna część łydki mocno pracuje i spoczywa na niej cały ciężar ciała, co daje więcej mocy w rozciąganiu. I w tej wersji, w drugiej fazie, w drugiej minucie możesz lekko ugiąć kolano i wtedy zauważysz, że rozciąganie, podobnie jak wcześniej przy ścianie, przemieszcza się bardziej w stronę stawu skokowego i ścięgna Achillesa. Dobra, teraz przejdź się kilka kroków i poczuj, co się zmieniło. Zwróć uwagę, poczuj i porównaj, jak było wcześniej, a jak jest teraz. Może być bardzo dobrze, tak, że już jest lżej, że ból już się zmniejszył. Ważne jest, abyś to powtarzał każdego dnia, dlatego koniecznie zapisz ten filmik, aby mieć do niego szybki i łatwy dostęp i bądź ciekaw, co się zmieni na stałe.